Witam, oto Donatella spaghetti bolognese, mięso wołowe i pomidory. I jemy. Sposób przygotowania: patelnia, na rozgrzaną patelnię wlej trzy łyżki wody. Dobra. Makaron spaghetti z sosem. Ciemny. Tutaj mamy skład. Chemia, chemia, chemia. Wyprodukowane dla Jenimo Martins. Kto produkuje? Gwarancja jakości, więcej informacji i tak dalej. Kod paskowy, kod około osiem dziewięćdziesiąt dziewięć bodajże za to zapłaciłem. W promocjach bywa różnie, w nie każdej Biedronce mają, poza tym jak to Lidl udowodnił, te same ceny. Ach, wojna produktowa. Czyli rozgrzewamy patelnię, wlewamy na nią trzy łyżki wody. Odklejamy nasz makaron. Danie tanie, danie szybkie, ciekawe jeszcze czy smaczne. Tak się prezentuje nasz makaron bez folii. Wkładamy go na rozgrzaną patelnię. Delikatnie wszystko podgrzewamy, cały czas mieszając. Przygotowanie tego dania polega tylko i wyłącznie na jego podgrzaniu. Należy je zjadać w temperaturze osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Tak pisze na opakowaniu. Trochę zabawne. Ser się ładnie rozpuszcza. Chyba trochę za wcześnie, bo danie nie jest zbyt jeszcze wcale takie ciepłe. To znaczy, że z tego sera prawie nic nie zostanie. Lepiej byłoby pewnie go dosypać później, albo nawet kiedy danie już jest zagrzane, a nie co na początku. Myślę nad dodaniem swojego sera. Ulu, zobaczymy. Na razie się jeszcze gotuje danie. Znaleźć w, w znaczeniu, że danie się robi. Niekoniecznie gotuje, przygotowuje. Tak danie prezentuje się na talerzu. Nie wiem od tego nie wiadomo ile. To jest czterysta gram, tak jak piszą w opakowaniu. Próbujemy, jak to smakuje. No prawie tak jak danie ze słoika. Trochę lepiej. Tak wszystkie te dania tego typu smakują tak samo. Nie jest taki typowy słoikowy posmak. No taki jak pulpety w sosie pomidorowym, taki jak wszystko w sosie pomidorowym, że wszystko ma taki sztuczny, chemiczny smak. To danie też go również tak trochę zawiaduje nim. Ogólnie danie można spałaszować, ale nie powiedziałbym, żeby jest dobre. Myślę, że będę musiał je po prostu przyprawić. No to dodałem soli, pieprzu oraz za dużo czosnku.
Danie smakuje dużo lepiej. Prawie bym powiedział, że nadaje się nawet do jedzenia. Chyba ten czosnek robi robotę, chociaż wsypałem go dużo, dużo, dużo. Dużo za dużo. To ogólnie cóż tu można powiedzieć. Dania w szczególności zbytnio nie polecam. Donatello spaghetti bolognese, bo smakuje tak jak, jak typowe żarcie za słoika, z puszki, ze wszystkiego, co ma pomidory, smakuje prawie że tak samo. Jadłem kiedyś zupę pomidorową z puszki, która była paskudna i to smakuje w tym stylu. Jadłem też jakąś tam męską rzecz, że stoczka, już nie pamiętam, co to dokładnie było. Też jakieś spaghetti z kuskami strogonów czy coś. Smakowało identycznie, nie ma różnicy między tym, tym, a tym. Wszystkie te dania takie ala spaghetti, ala zupy, ala jakieś klopsiki, klopsy smakują w taki sposób sztuczny tymi pomidorami. Na pewno kiedy dodałem tych swoich dodatków, jest to lepsze już, ale nie polecam. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.